Jeżeli jesteś niewinny, to ty się tym nie przejmuj się tym badaniem. Gdybyś był niewinny, to ja bym ci pomógł nawet. Pomógłbym ci, naprawdę pomógł, bo Mirabelka to ci nie pomaga. Nikt ci nie pomaga. Ale jakbyś był niewinny, ja bym ci pomógł. Broniłbym cię, naprawdę bym cię bronił, gdybyś był niewinny. Ale ty musisz tej niewinności, musisz wybronić się z tych podejrzeń. Chłopie. Ty naprawdę się uparłeś i zamierzasz przez najbliższe znowu też miesiące wzbraniać się przed tym badaniem? Przecież tam ci nic nie zrobią, chłopie. To tylko byłeś już na tym badaniu. Przecież oni nie będą zaglądać ci w tyłek. Nie będą ci tam kamery wkładać. Ja rozumiem, że czy gastroskopii, czy tam kolanoskopii mógłbyś się obawiać, bo ja też się obawiam. Ale badania na wariografii się obawiasz, jeżeli jesteś niewinny. Nie.